Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku Battlefield cztery. W dzisiejszym odcinku gram jako snajper, moi drodzy, no ale wróćmy się pierwszo w co gram. Po nagraniu ostatniego odcinka pomyślałem, że no może e, powinienem jeszcze raz w Team Deathmatch spróbować, kiedy w przyszłości, zanim powiem dokładnie, że to nie dla mnie. Ponieważ po wypuszczeniu tego filmu, po oglądnięciu tego filmu trochę za bardzo drastycznie mi to wyglądało, pomimo że dużo gier miałem złych w ten dzień. <clears throat> Przepraszam. Ale moi drodzy, dołączyłem się do jednego z moich ulubionych serwerów. W tym momencie mieli ustawienia jedynie bronie snajpera i pistolety. Oczywiście wychodzi tak, że zawsze ktoś będzie oszukiwał, ale większość ludzi biegali tylko ze snajperem i z pistoletem. Tryb gry był, moi drodzy, Team Deathmatch akurat. W tej grze akurat używam, moi drodzy, snajpera M czterdzieści A pięć z optykiem J G M kreska cztery, cztery razy przybliża. Na lufę używam flash hider, czyli to, co chowa płomień strzelby, co z jednej strony jest nie warte nic na snajperze, ponieważ zawsze widzimy, skąd kula idzie. Ale moi drodzy, ja lubię to dla samego wyglądu. Następna rzecz, co używam, to prostą przekładnię. Nie wiem, jak to się nazywa, ta rączka, którą przeładowujesz kulę, to prosta, czyli nie, mu-, nie muszę oka zdejmować z optyki, żeby strzelać następnym razem. Jak zobaczycie, w tej grze dosyć dobrze kosiłem ich, miałem dosyć dobrego kill streaka. Dawno nie grałem jako snajper, co bardzo mnie zadziwiło, że tak dobrze mi poszło jako snajper. Oczywiście graliśmy cały serwer snajperów, no to może do tego miało dużo do czynienia. Ale moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że tak jak nie lubiłem zwykłego Team Deathmatch, tak Team Deathmatch na samych snajperów bardzo mi się podobał. Czyli, no nie wiem, w dniu dzisiejszym myślę może nie będę wypisywał e, Team Deathmatch w ogóle z mojej kariery grania, ale będę grał tylko w Team Deathmatch taki, który ma specjalne reguły, powiedzmy snajperzy tylko, albo tylko pistolety, albo tylko łuki, takie różne gry, takie różne serwery, co socnie. A, bo to mi naprawdę bardzo się podobało. Grałem przez może dwie czy trzy godziny, każdą jedną grę miałem bardzo dobrą. To jest jedna z nich, a nie jest najlepsza gra, ale jest dosyć fajna akcja w tej grze. E, zaraz będzie nadchodzić w około trzech minut trzydziestu sekund chyba, czy piętnastu sekund. Dosyć fajną akcję miałem, jednego za drugim kosiłem, jak kosiarka.
Także moi drodzy, no okej, nie będę więcej mówił, bo nie mam do, za bardzo do powiedzenia nic więcej na ten temat. Zapraszam Was do oglądnięcia do końca filmu. Film będzie trwał około dziesięć minut. Dosyć dobra gra była, dosyć dobre akcje, dużo um, adrenaliny miałem z tego powodu, że tak dobrze mi szło i parę razy udało mi się uniknąć przeciwnika kule ruszaniem się na boki. Um, naprawdę wspaniała gra to była. No, niebo a ziemia w porównaniu do poprzedniego uh, Team Deathmatch. Ok, moi drodzy, na tym zakończę. Mam nadzieję, że Wam filmik się podoba. Powiedzcie mi, co myślicie o tym. Bardzo też oczekuję Battlefielda Hardline, pewnie tak jak wszyscy wy inni. Niesamowite na mnie wrażenie wzięła ta beta. Ale okej, moi drodzy. Dzięki Wam za oglądanie. Jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij suba dać. Życzę Wam bardzo miłego dnia i nie zapomnijcie ocenić film. Na razie.